No więc drugi dzień od wylęgu. O, proszę, jak atakuje. Drugi dzień od wylęgu, są młode. Powiem szczerze, siedzę w akwarystyce już bardzo długo, ale skalary to mój jakby pierwszy raz. No może nie miałem jakby okazji, żeby zająć się skalarami. Tutaj widzę rodzice bardzo ładnie, no opiekują się. Wczoraj mi się roślina rozpuściła, ciekawy, ciekawa sprawa. Miałem tutaj rogatka, który pływał i po podmianie dosłownie piętnaście procent wody rozpuścił się i frędzle wiszą wszędzie. Jeżeli ktoś z Was ma pomysł, co to mogło się stać z tym, z tą rośliną po małej podmianie, to dajcie znać w komentarzach. E, także cieszę się bardzo, cieszę się bardzo, bo parka opiekuje się. Tak się denerwuje. To jest samiec. Już, już, już. Tam maluchy już są. A tam resztki roślin na filtrze. Nawet widać trochę tych y, roślin y, przyklejonych do larw w ogóle. No. I to też takie. Nie wiem, co to się stało z tymi roślinami. Jakby ktoś wiedział, to proszę napisać w komentarzu. A tu moje maluchy.
No to to są malutkie, maluchy w drugi dzień, a przenosimy się dwa miesiące do przodu.
Dzisiaj chciałem Wam pokazać tutaj dwumiesięczne skalarki. To są
Które są dokładnie z tej pary. To jest para, z której są te skalary małe. Powiem tak, pierwszy raz mi się udało rozmnożyć skalary. Co prawda po prostu nie próbowałem wcześniej, jak bo się nie, to nie zabierałem za to. Ale mm, udało mi się tutaj zdobyć taką parkę i, i, i widzę, że się fajnie tutaj dobrała, bo już następną ikrę składała w tamtym drugim akwarium. Nie wiem, tych skalarów jest, jest tu troszkę, no, jak na pierwsze, pierwsze, mm, pierwsze takie tarło tych skalarów, bo są młode skalary jeszcze. Maluchy rosną, bardzo mało mi w ogóle padło tych maluchów, bo jakby śledzę to cały czas tutaj, co się dzieje. Też nawet jako przecinki były, to, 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 to dosłownie tam może mi maksymalnie dziesięć sztuk padło przez całe, z całej tutaj tych, które się wykluły. Zauważyłem też, że trzeba uważać z artemią. Jeżeli podajemy artemię młodym skalarom, a młodym skalarom dobrze jest podawać na początku właśnie artemię też, żeby nie podawać w skorupkach, bo zauważyłem, że jeżeli tutaj one podjedzą tych niewyklutych, niewyklutej artemii, to, to właśnie padają, bo padały dosyć takie już skalary podrośnięte właśnie, nie te maluchy, tylko te podrośnięte, którym udało się właśnie zjeść, zjeść te niewyklute jajka artemii i one chyba zapychały im jelita i one padały. Także na to trzeba uważać. W tej chwili dostają już długo cyklopa dostają, suchy pokarm dostają, jedzą, jedzą wszystko bardzo chętnie. O, jak lecą do, do, do ręki tutaj, nie? Zaraz im sypnę. O. W tej chwili jeszcze podaję im mikro. O, ale lecą. Cały czas mają apetyt. Cały czas mają apetyt. Także cieszy oko bardzo. No, jeszcze troszkę i pójdą do, pójdą do ludzi. Dalej. Może parę zostawię sobie tutaj takich, ale w większości są widać zdrowe. Nic im nie dolega. Także dzięki za uwagę. Do zobaczyska za, za następnym razem. Hej.